Dobra, koniec tego oglądania tych teledysków.
Ej, co się dzieje? Halo, co wy robicie? No przestań, ale ja to oglądałem!
Wymieniamy telewizor, ale nie masz...
Ja to oglądałem!
Trzeba pracować, słuchaj.
No okej, dobra, a co to jest?
Masz tutaj najnowszy model Sharpa do przetestowania, podobno świetny, więc dzisiaj o nim nagrywasz.
Wow! Telewizory to niby banalna sprawa. Mają wyświetlać na przykład filmy czy seriale, ale tani telewizor cztery K i do tego z fajnym efektem H D R i bardzo dobrymi głośnikami to już dłuższy temat i pozostaje pytanie, czy tak w ogóle się da. Dzisiaj opowiem Wam o najnowszych modelach Sharp Aquos serii E Q, a jednego z jej przedstawicieli widzicie w tym momencie za mną. Chcecie dowiedzieć się więcej? Ja jestem Alo i zapraszam Was do oglądania najnowszego odcinka na kanale Technostrefa. Musicie wiedzieć, że dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z firmą Sharp, która dostarczyła do tego odcinka telewizor. Zaczynamy nietypowo, bo nie od matrycy czy kosmicznych technologii, jakie znalazły się na pokładzie telewizora, a od wyglądu. Wariant modelu Aquos E Q siedem, który trafił w nasze ręce, a właściwie na naszą szafkę, został wykonany ze stopu aluminium ze srebrnym wykończeniem. Dostępna jest także wersja ciemna tego modelu z nieco innym grillem zasłaniającym głośniki. W tej serii do wyboru mamy cztery rozmiary: pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć cali. Całość prezentuje się całkiem oryginalnie w wersji srebrnej, która jest raczej dość rzadko spotykana, zwłaszcza jeżeli chodzi o telewizory. Oczywiście wygląd to kwestia gustu, a o gustach wiadomo się nie dyskutuje, ale możecie napisać w komentarzu, czy taki model w takiej wersji kolorystycznej wpasowałby się do waszego wnętrza. Niemniej warto zwrócić uwagę na podstawę, która odchodzi od ostatnio popularnych trendów umieszczania telewizorów na dwóch osobnych nóżkach. Zamiast tego macie tutaj całkiem stabilną, pojedynczą podstawę, która bez problemu zmieści się nawet na mniejszej szafce R T V. No, oczywiście zawsze jest też możliwość powieszenia tego telewizora na ścianie. No dobra, wystarczy już o tym, jak telewizor wygląda, czas przejść do tego, co wyświetla. W naszym modelu znalazła się pięćdziesięciopięciocalowa matryca Q L E D o rozdzielczości cztery K i częstotliwości odświeżania sześćdziesiąt herców. Jeżeli nie jesteście zaznajomieni z terminem Q L E D, to już Wam tłumaczę, o co chodzi. W klasycznych telewizorach L E D obraz wytwarza światło przechodzące przez warstwę kolorowych pikseli R G B. W przypadku matryc Q L E D pomiędzy znajduje się jeszcze specjalna warstwa mikroskopijnych kropek kwantowych, które dodatkowo załamują światło w odpowiedni sposób. Całość może brzmi trochę jak magia, ale efekt widać na pierwszy rzut oka. Kolory generowane przez takie matryce są po prostu pełniejsze i bardziej nasycone. Matryce Q L E D także świetnie radzą sobie z oddaniem efektu H D R. Sharp Aquos E Q siedem spełnia standard H D R dziesięć, który w połączeniu z jasnością pięciuset nitów daje całkiem niezłe rezultaty. Oczywiście nie zabrakło tutaj także wsparcia dla standardu Dolby Vision, tak popularnego w najróżniejszych usługach streamingowych. W tym miejscu warto wspomnieć, że matryca nie jest wyposażona w podświetlanie strefowe. Tym samym na przykład przy oglądaniu filmów w kinowych proporcjach czarne pasy mogą być nieco widoczne, ale nie na tyle, by przeszkodzić Wam oczywiście w seansie. Niemniej warto tutaj zwrócić uwagę na ciekawą opcję, jaką jest wbudowany czujnik oświetlenia. Ten dopasowuje jasność ekranu w zależności od tego, ile światła jest aktualnie w pomieszczeniu. Tym samym, jeżeli oglądacie film w nocy, to telewizor zmniejsza jasność, a zwiększa w dzień, kiedy pokój jest dobrze oświetlony. Obraz jest niezwykle istotny, ale na tym samym poziomie powinien znaleźć się także dźwięk. Sharp wybrał tutaj nieco inną drogę, przynajmniej w porównaniu do swojej konkurencji. Zamiast kombinować, jak to ukryć głośniki w super cienkiej obudowie telewizora, postanowili je po prostu wyeksponować. Pod ekranem w swoistym mini soundbarze znalazły się dwa przetworniki, które powstały we współpracy z marką Harman Kardon. W tym miejscu muszę przyznać, że to się po prostu udało. Niby jest to tylko dźwięk stereo, ale brzmi po prostu świetnie. Średnie i wysokie tony są na miejscu, jednak co najistotniejsze, nie zostały one pozbawione głębi. W tym telewizorze znalazł się hybrydowy system dźwięku. Głośniki wysokotonowe skierowane są do przodu, a niskotonowe do dołu. Jednak spokojnie, nie zabrakło na pokładzie także dodatkowych technologii, które jeszcze dodatkowo mogą poprawić brzmienie tego telewizora. Chyba oczywistym dodatkiem i dopełnieniem obecności Dolby Vision jest wsparcie dla standardu Dolby Atmos. Z jego pomocą telewizor jest w stanie emulować dźwięk przestrzenny. To jednak nie jest jedyny dodatek, bo znalazła się tutaj dość niespodziewana technologia dla telewizorów D T S Virtual X. Jest to nic innego jak nieco inny standard dźwięku przestrzennego. Ten znacznie częściej jest obsługiwany przez najróżniejsze gry czy też konsole do gier. A skoro już o nich mowa, to na pokładzie znalazło się kilka udogodnień dla właścicieli tego typu sprzętów, nawet z najnowszej generacji. Wszystkie cztery gniazda H D M I zostały wykonane w standardzie dwa jeden. Ale zaraz, zaraz. Przecież jest to matryca o częstotliwości odświeżania sześćdziesiąt herców. Musicie wiedzieć, że najnowszy standard H D M I to nie tylko wyższa liczba klatek na sekundę. Ten wprowadził szereg usprawnień dla przesyłania obrazów w standardzie cyfrowym, jak choćby opcję dynamicznego efektu H D R, V R R czy zmiennej częstotliwości odświeżania, albo w końcu A L L M, czyli trybu superniskich opóźnień. W telewizorze nie zabrakło także funkcji dodatkowego upłynniania obrazu o nazwie Aquos Smooth Motion. Wtedy telewizor sam dorobi brakujące klatki animacji, tak by obraz był po prostu płynniejszy. Opcja może przydać się choćby przy oglądaniu najróżniejszych wydarzeń sportowych online, czy też w telewizji. Oczywiście ten model jest także w pełni zgodny z nowym standardem nadawanej telewizji naziemnej. Sporą ciekawostką, która jest ukłonem do osób, które faktycznie używają telewizora do oglądania klasycznej telewizji, jak i dla tych z Was, którzy wolą raczej funkcję smart, jest obecność dwóch pilotów w zestawie. Pierwszy to klasyka. Macie tutaj potrzebne przyciski na wierzchu i kilka skrótów do serwisów streamingowych. Drugi pilot stawia przede wszystkim na prostotę. Do tego może być także sparowany z telewizorem za pomocą Bluetootha. Dzięki temu zyskujecie znacznie większą wygodę oraz dostęp do wprowadzania głosowego czy obsługi asystenta Google, bo w pilocie znalazł się mikrofon.
Jaka jest pogoda jutro w Poznaniu?
Jutro w Poznaniu mamy przelotne opady, najwyższa prognozowana temperatura to osiemnaście stopni, najniższa dziewięć stopni.
Telewizor Sharp Aquos z serii E Q siedem działa w oparciu o system Android T V w wersji jedenastej. Trochę szkoda, że nie jest to najnowszy Google T V, ale mam nadzieję, że jakiś czas dostanie on aktualizację. Jednak wciąż macie dostęp do ogromnej biblioteki aplikacji, w tym najnowszych usług streamingowych takich jak H B O Max, Amazon Prime Video, no i Netflixa. Usługi muzyczne także są na pokładzie tego telewizora i z pewnością wyciągną wszystko to, co najlepsze z zainstalowanych głośników. A jeżeli będziecie chcieli się nieco rozerwać lub nie macie ochoty na film czy serial, to jest też możliwość grania w chmurze, na przykład w usłudze Google Stadia. Wystarczy, że podłączycie do telewizora kontroler bezprzewodowy i możecie cieszyć się takimi tytułami jak na przykład Control i to w rozdzielczości cztery K. Oczywiście powinniście mieć także dobre połączenie z internetem. Granie przez Wi-Fi działa dość dobrze, ale dla pełni efektu polecamy jednak podłączyć telewizor kablem Ethernet. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o najnowszy telewizor Sharp. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, czy lubicie oglądać filmy czy seriale na telewizorze, a może wolicie projektor. Czekam na Was w komentarzach, a tymczasem jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów na tym kanale. Odwiedźcie także naszą stronę technostrefa kropka com, gdzie znajdziecie rankingi różnych urządzeń, w tym także telewizorów, smartfonów, smartwatchy czy robotów sprzątających. To tyle z tego miejsca. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Technostrefa. Mówił do Was Alo. Na razie i pa pa.